Dzisiaj mam przyjemność przywitać się z Państwem z Mrzezina. Organizujemy tutaj akcję pod hasłem Biała Sobota. Białe Soboty są, są adresowane do mieszkańców mniejszych miejscowości, zwłaszcza takich, w których nie ma na co dzień dostępu do lekarza pierwszego kontaktu. Ta Biała Sobota organizowana jest przez Akademię Medyczną w Gdańsku, zwłaszcza przez Klinikę i Katedrę Pediatrii, Gastroenterologii, Hepatologii i Żywienia Dzieci, koło naukowe działające przy tej klinice, a także Urząd Gminy w Pucku, Ośrodek Kultury, Sportu i Turystyki w gminie Puck, a także naszych gospodarzy, szkołę, Zespół Szkół w Mrzezinie. Przeprowadzamy badania wśród dzieci i młodzieży w wieku od siedmiu do szesnastu lat. W zakres badań wchodzą badania fizykalne, zbieramy także wywiad lekarski, mierzymy, mierzymy ciśnienie, przeprowadzamy pomiary wagi i wzrostu. Wybrane dzieci będą miały przeprowadzony również poziom glukozy. Dobór do tego badania na podstawie wskazań.
W czasie takich białych sobót badamy no, grupę dzieci około dwustu do trzystu przeważnie, czasami no, te wartości są wyższe lub niższe. Celem Białej Soboty jest wychwycenie jakichś pojedynczych przypadków dzieci, u których no, możemy rozpoznać schorzenia układu krążenia, schorzenia układu nerwowego. Oceniamy stan odżywienia tych dzieci, czyli rozpoznajemy stany niedożywienia, jak również stany otyłości. No oraz w, w pojedynczych przypadkach niestety podejrzenie schorzeń onkologicznych, czyli nowotworowych, które oczywiście wymagają pilnej później diagnostyki i, późnego, i pilnego, pilnego leczenia, ale już w ośrodkach specjalistycznych.
Co powoduje u dzieci tak często nadciśnienie, które jest wykrywane?
Tętnicze. To znaczy nadciśnienie tętnicze na szczęście w odróżnieniu od grupy osób dorosłych nie jest aż tak częste w populacji wieku rozwojowego. Natomiast ze wskazań, jeśli chodzi o, o przyczyny medyczne, no to oczywiście tutaj na pierwszym miejscu będą schorzenia układu moczowego, schorzenia nerek, schorzenia endokrynologiczne, ale jest też grupa dzieci z tak zwanym nadciśnieniem tętniczym samoistnym. Duży wpływ ma tutaj właściwe żywienie tych dzieci oraz właściwa aktywność fizyczna. Także tutaj w czasie naszych badań lekarskich oczywiście oprócz takiego typowego badania pediatrycznego dokonujemy pomiaru ciśnienia tętniczego krwi. No i udzielamy również od razu zaleceń, zarówno zaleceń dietetycznych, jak i zaleceń właśnie co do aktywności fizycznej tych dzieci.
Jestem bardzo zadowolona z przeprowadzonych badań, ponieważ zostały dokładnie przeprowadzone i jestem z nich zadowolona.
Najbliższy ośrodek znajduje się
W Żelistrzewie. To jest to kawałek, jednak niestety pory otwarcia ośrodka są dosyć niedogodne dla osób pracujących.